I tak, ja już jestem na biwaku. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Wywalili nas naprawdę na jakiś środek pustyni, nie wiem, gdzie jesteśmy. Tam mamy Parc Fermé z daleka. Trzymamy tam motory. Tu mamy ciężarówkę, która nam wydała jedzenie i namioty. A z okna mam taki widok, patrzcie. Otwieram namiot, cyk. Tylko te helikoptery latają strasznie głośno. No to jak coś, to dobranoc. I nastał poranek. To nasz bufecik. Ciepła woda, musli, herbatka, kawka. Żele akurat nam dali. A tu mamy tabelę z czasem. <clears throat> Kto jedzie, o który jedzie i jaki kod. I tak mieszkanko małe trzeba złożyć. Śpiwory, karimaty. I odnieść do busa, podziękować. Tu chłopaki jeszcze się grzeją przy ognisku. A tam wschód słońca przepiękny. Poranek wschodzi, my już jesteśmy gotowi do startu. Każdy czeka na swoją minutę. Sprawdza jeszcze, co w motorze można zrobić ewentualnie, jak się uda, przygotować na kolejne trzysta kilometrów. Tam jest start i jedziemy już do mety. No i jesteśmy. Dwa dni ciężkie. Eee, no, odcinki dosyć długie, wymagające, kamieniste. Naprawdę ciężko było. Wiele rzeczy się przydarzyło e, zawodnikom. Ja też miałem trochę problemów, każdy teoretycznie, ale udało się dojechać. Ja jestem cały, motor cały, jesteśmy na mecie maratońskiego etapu.